Włączyłem My Summer Car po 5 miesiącach. Dlaczego tak późno? Bo miałem wyjebane. A dzisiaj przejdziemy od nowa przegląd i no i ogólnie zakupy będę robił. Także co, wyruszyłem spod domu, oczywiście bardzo tutaj z odpowiednią prędkością. Oczywiście ja, jak to ja, <laughs> musiałem zapomnieć listu. Też nie wiem, czy ja już wcześniej go nie wkładałem, nie wiem, ale zamówiłem sobie ten taki kurwa zegarek, takiego Rolexa dla Satsumy. No i wziąłem ten list i wpakowałem go do mojego szatana. Drodzy Państwo, zapraszam do Was na przejażdżkę moją bryką. Naprawdę cudowną przejażdżkę, ponieważ <laughs> moje skille jeżdżenia są na wysokim poziomie. Mógłbym przejechać na luzie cały F1, tylko moją Satsumą. Sami zobaczcie. Wziąłem tutaj list i wrzuciłem go do skrzynki na listy. I co dalej zrobiłem? Oczywiście, że jest niedziela, więc musiałem sobie co zrobić? Haha, zapisać grę. Ale zanim to... Dobra, no i zapisałem grę. <laughs> Nie chciało mi się czekać do tej niedzieli, więc... A włączyłem My Summer Car Editor. No i w sumie pragnienie też bym mógł lekko sobie tutaj naprawić, więc... Czy wy to widzicie? Jaka magia, auto się samo naprawiło. Niesamowite, jak to się stało. Okej, ja myślę, że możemy teraz przejść do zrobienia przeglądu, więc zajedźmy do tego pana Mirka, który <laughs> skutecznie sprawdza, czy nasze auto jest zdatne do drogi. Teraz wystarczy tylko spokojnie wyjechać i bezpiecznie z diagnostyki. Po co mam uważać na jakieś biegi, na jakieś drzewa czy coś? W razie jak mi się zepsuje auto, a nie będę umiał tego naprawić, to naprawi mi go Alek, prawda?
Na całe szczęście wróciliśmy cali i zdrowi do domu. No i co najważniejsze, mam zrobiony przegląd, a nie wyjebałem się do rowu, więc właśnie parkujemy Satsumę do garażu. I oto finalny efekt. Zobaczcie, jak to auto się prezentuje. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z My Summer Car, możecie napisać w komentarzu, a ja postaram się dać jakieś fajne mody na pracę. No i sobie pozarabiamy i potuningujemy Satsumę. Dzięki i cześć.